No siema, z tej strony Pitek i witam was wszystkich w kolejnym epizodzie z naszej serii Zacznijmy w Castle Clash. Dobra, jest tyle rzeczy do zrobienia, ale od czego by tu zacząć? Myślę, że te wszystkie rzeczy i tak podzielę na mniej więcej dwa odcinki, ponieważ jest tego całkiem sporo, całkiem sporo nowości na tym koncie i całkiem sporo tak naprawdę jakichś dobroci generalnych. Za chwilę wam wszystko pokażę. Już nawet nie mówię o tym, że ci herosi w większości przypadków chyba są troszeczkę lepsi niż byli, a na pewno ghoulem. Na przykład mamy, słuchajcie, Gunslinger z nowym talentem Vigorous Fury, co by mogła się popisać nieco większą wytrzymałością. Dodatkowo mamy także Michaela, który ma niestety Enlighten wymieniany na przemian w sumie z Corrodem. Nie podoba mi się ten talent, ani jeden, ani drugi, więc dzisiaj prawdopodobnie postaramy się dostać coś lepszego właśnie na tego herosa. Ponadto ulepszyłem trochę Storm Eatera, który także czeka na ewolucję. Jezus, dzisiaj będzie tyle ewolucji w tym odcinku, że to jest po prostu straszne. Ale myślę, że czasami taki odcinek też wypada zrobić po na przykład miesięcznej przerwie, bo warto. Mam także Rowdy Rascals, do którego się całkiem niedawno przekonałem, więc ulepszyłem go na poziom 8 skilla i dałem mu Stealtha. Stealtha udało mi się dropnąć chyba w ogóle z freerolla i nie jest to dobry talent. I też się zastanawiam, czego nie wymienić, ale no cóż. Dobra, zanim cokolwiek jeszcze zrobimy, to tak jak mówiłem, postaramy się otrzymać jakiś lepszy talent dla Michaela. Michael jest naprawdę bardzo, bardzo silnym herosem i gdzie on jest? Tu jest. A ten ani Corrode, ani Enlighten specjalnie do niego nie pasuje. Znaczy Corrode jeszcze jak cię mogę, jak to mówią. Ale nie za bardzo lubię ten talent, więc postaramy się dostać coś po prostu lepszego. Skrzynek mam trochę z talentami i mamy Revitalize. Revitalize 5 dokładnie. Jest to talent całkiem, całkiem niezły, wam powiem. Tylko na kogo? Kto byłby najlepszy z Revitalize? Storm Eater ma całkiem niezły talent. Ciebie już praktycznie nie używam. Zastanawiam się nad... Nie no, ty masz już ten talent, to jakby no nie brnijmy w to. Tak samo zresztą Gunslinger, nie Gunslinger, Heartbreaker. Jak ja dawno nie nagrywałem odcinków, ja już zapomniałem, jak się herosi nazywają. To jest dramat. Miałem przez chwilę jakiś pomysł, tylko kogo ten pomysł dotyczył? A, ten pomysł dotyczył Lady Leo, która jest generalnie bohaterką dość słabą, ale z tym talentem właściwie zobaczymy. Tak powiem wam, daję Revitalize takiemu pobocznemu herosowi z tego względu, że mam chyba dwa razy Revitalize 8 z crestów, więc... Czy tam z insygnii, przepraszam, z insygnii. Więc właściwie wystarczy trochę wbić Inscription i tak każdy z tych herosów, lepszych przynajmniej, będzie mógł mieć Revitalize. Dobra, wylosujmy coś więcej. Może coś lepszego, mam nadzieję. Kolejny Enlighten. Wiecie co, dałbym to jakiemuś pobocznemu herosowi, którego będę ulepszał, ale nie wiem, któż to mógłby być. No na pewno nie wy. Mactessa? No Mactessa ma tego Revive'a, to jest całkiem nie najgorszy talent. Lady Leo nie. Espirita? Może Espirita jakaś? Dobra, zobaczymy. Tenacity. Okej, Tenacity na Michaela to już nie jest takie złe coś tak naprawdę. Zwiększa mu to ilość jego zdrowia.
No, to jest całkiem konkret. To jest taki całkiem konkret, ale postarajmy się dostać coś jeszcze lepszego. Na przykład nie Self-Destruct. Self-Destruct jest słaby. I mamy Flame Guard. No Flame Guard to jest bardzo kusząca, kusząca rzecz. Nie wiem, czy chciałbym mieć ten talent na Michaela, z tego względu, że Michael i tak skillem odbija jakieś tam obrażenia. Chociaż wiecie co, jak damy mu Flame Guarda, to będzie odbijał tych obrażeń po prostu więcej, więc chyba się skuszę. Chyba tak, replace. Okej, kurde, bo już tak przedłużam, ile tylko się da. Przejdźmy już do tych ewolucji. Będziemy mieli dwie dewolucje i z tego co wiem trzy ewolucje, więc czegoś takiego jeszcze nie było na tym kanale, nie było na tym odcinku, <laughs> nie było na tym odcinku, no nie było na tym odcinku, bo dopiero będzie. Ale od razu zróbmy to po prostu. Runek chyba trochę mamy. Jeśli coś, to mamy całkiem sporo fejmu, także zobaczymy, ile w ogóle książek dostaniemy, bo powinno być całkiem nieźle. Pierwsze devo, znaczy właściwie devo to już jest szóste, czyli będzie achievement, wow. Ale pierwsze devo oczywiście w tym odcinku mi chodzi. Kolejne jest Lil Nick w kolei, więc zróbmy mu także ewolucję, czy tam dewolucję. Mamy akurat trzy wolne Lilniki, także nie będzie z tym większego problemu. Jak coś, to także shardów mamy niemało, więc na spokojnie możemy herosów shardami sobie wykupić. Kolejny będzie Storm Eater. Wiem, że robię to strasznie szybko, ale chcę zobaczyć, ile będziemy mieli książek, a poza tym ile dostaniemy dokładnie Mighta, chociaż nie sprawdziłem, ile miałem Mighta na początku, to jest pewien problem. Ale zobaczymy, ile będziemy mieli Mighta po jakby wbiciu tym herosom pierwsze levele, bo wtedy cały Might akurat z jakiegoś powodu spada, dobra. Także okej, zróbmy dewolucję także Storm Eatera, nie, to będzie ewolucja, nie dewolucja, co ja gadam. Także Evolve i kolejny w kolejce jest jeszcze, jest właściwie ona, Gunslinger. Ze skillem 10 na 10, to będzie prawdopodobnie wbijane do levela 11 na 10? 11 na 10, kuźwa, tak, mądre. Mamy jedną Gunslingerkę, nie wiem dlaczego, nie wiem, skąd ją mamy. Bo moja Gunslinger jest oczywiście z eventu, który gdzieś tam niedawno był, w którym rozdawali po prostu darmowych herosów. Także zastanawiam się, ale być może po prostu udało mi się ją przypadkowo gdzieś tam wylosować. Dobra, nieważne skąd, ważne, że zaoszczędziliśmy 20 tysięcy shardów. Kolejny w kolejce jest Michael i Michaela już chyba drugiego nie mamy, niestety. Także musimy shardy tutaj wydać. Nie wydamy ich oczywiście za dużo stosunkowo, oczywiście w stosunku do ilości naszych wszystkich shardów, bo mamy ich grubo ponad 300 tysięcy. To nie jest mało. I odbierzmy sobie jeszcze achievement 350 oczywiście gemów. Rollingu w tym odcinku nie będziemy robić, zrobimy go może, kiedy będzie jakiś Hero Collector, bo wtedy się po prostu rollingi robić najbardziej opłaca. Dobra, zobaczmy, ile mamy książek. Na pewno będzie ponad 1000. A ile dokładnie? Claim all. 1223 fioletowe książki. O rany. No to jest coś, nie? To jest naprawdę fajna ilość.
No słuchajcie, ile z tego możemy zrobić? Wow, wow, wow. Ile to jest? To jest 14 milionów honoru. O moi drodzy, no to jest konkret, to już jest konkret. Ale spadło nam całkiem sporo chyba majta. Z tego co widzę, to około 8 tysięcy? Nie jestem pewien, ile było na początku. Wy pewnie wiecie, bo możecie sobie cofnąć, albo po prostu zwróciliście uwagę trochę wcześniej na to. Dobra, pierwszy w kolejce chyba do lekkiego ulepszenia będzie ghoulem. Nie wiem, czy uda mi się tych wszystkich herosów wyekspić na tym odcinku, no z tego względu, że mam ich naprawdę sporo, a nie mam za dużo czasu, żeby rypać tego całego golda. Więc trochę głupio zrobiłem, że od razu wszystkim wbiłem te deva. Deva, Ewa i inne. No po prostu teraz jestem zmuszony zrobić jakiegoś raida. Czego mi się trochę robić nie chce, bo prawdopodobnie szukanie herosów, którzy będą mieli jakiegoś golda, to nie będzie miłe zadanie, chociaż ty masz całkiem sporo tego. Wiesz co, kolego, to ja ciebie ja ciebie podbiję. Tak, żeby nie było. Chociaż masz tam kuźwa gunslinger, no bo teraz wszyscy mają gunslinger. Prawdopodobnie jeden z najbardziej irytujących herosów w grze. Przynajmniej jak się ma mało majta. Jak się ma powiedzmy te 200 tysięcy majta, to jakby tak gunslinger to już kompletnie nie boli. Bo ani redukcja energii, ani faktycznie te helikopterki, czyli pociski nie są w stanie nam zagrozić. Dobra, powbijajmy sobie wszystkich chyba do 160 poziomu. To jest, tak jak zawsze mówię, gdzieś tam optymalna ilość. Chociaż zazwyczaj to wyrażenie optymalna ilość pojawia się przy ilości levela 175. To w ogóle bardzo było nie po polsku. Ale tak to jest, kiedy się używa zapożyczeń i jest się trochę zmęczony, ale dobra. Pomijmy to. Zawsze się tłumaczę, na każdym odcinku się tłumaczę, że coś jest ze mną nie tak. A kiedy ze mną jest coś tak, to tak się trzeba spytać. <laughs> Gość ma w ogóle 800 tysięcy golda z samych kopalni, trochę szanuję. Ale z drugiej strony po co? A weźmy tą jeszcze, właśnie. Komodora może być całkiem przydatna w rajdach, bo tak naprawdę potrafi coś tam porozwalać. Ale nie w tym przypadku, bo nie dostała żadnych obrażeń. Trochę przykro mi się zrobiło, ale na szczęście udało nam się z dość niezłą łatwością podbić tego przeciwnika, więc nie jest źle. Okej, już dajmy sobie spokój. Te 2% mnie nie zbawi. Także Storm Eater wbijasz na 8. gwiazdkę, mój drogi. I oczywiście 160 poziom. No 160 poziom jest o tyle chyba najlepszy, bo te statystyki w miarę się wyrównują. Na pewno przynajmniej, no zdrowie na pewno jest wyższe nawet niż na 200 poziomie Herosa. Jeśli chodzi o obrażenia, to różnie bywa. Storm Eater mam wrażenie, że ma nawet mniejsze obrażenia. Nie wiem, jak to było w przypadku Golema. Nie, Golem ma chyba trochę większe. Nawet nie wiem, wiecie? Nie mam pojęcia. Powinienem sobie posprawdzać, jakie mieli jeszcze obrażenia przed ewolucją, a później robić ewolucję, ale zapomniałem o Michaelu, więc teraz pójdzie Michael na tapetę.
Oczywiście 100. poziom, oczywiście 120 i oczywiście brakuje golda, więc idziemy na rajdy. A po co ja chodzę na te rajdy, słuchaj? O dobra, ten gość jest całkiem wypaśny, jeśli chodzi o golda, więc oczywiście pójdziemy wszystkim, co mamy. Chociaż z tą Siriną to mogłem troszeczkę poczekać, bo po prostu może nam ona raz, że zginąć, a dwa, nie służy ona po to, żeby <laughs> raszować przeciwników. Tylko po to, żeby naszych sojuszników wskrzeszać. Chociaż oczywiście w tym celu znacznie lepszy jest Trentaur, o czym już mówiłem niedawno, miesiąc temu. Ale Trentaura na razie nie mam za bardzo wyekspionego, więc nie używam go. Ale może za jakiś czas się i Trentaurem zajmiemy, bo naprawdę, jak wam mówiłem już kiedyś, to warto. Dobra, mówiąc, że niepotrzebnie robię te rajdy, to oczywiście chodziło mi o to, że mamy 100 kart do HBM-ów, a jest aktualnie event, który możemy zrobić mając te wszystkie właśnie drinki i inne pierdoły, które dostajemy znowu między innymi właśnie z HBM-ów za sweepowanie ich. Dobra, Lelnek. Wbijasz oczywiście gwiazdkę ósmą, mój drogi. I level na 160 poziom. No ty to już jesteś petarda, taka lekka, powiem ci. Z tym Brute Force'em i z Wargadem piątką z Insygniów, no to jest konkret, to jest konkret. A właściwie zrobiliśmy z tego, co widzę, jeszcze wszystkie questy, to może je odbierzemy, bo dlaczego by nie? Redeem, tak jest. I użyjemy jakąś kartę. Mam jeszcze jakieś karty? Mamy 5. To nie ma tragedii. <laughs> Proszę, quest na losowanie talentu. Oczywiście w momencie, kiedy wylosowałem talent na początku odcinka, to pojawia mi się teraz quest na losowanie talentów. No ale cóż, mamy całkiem sporo kart, więc nie szkodzi nam to jakoś bardzo. Chociaż powinienem to lepiej przemyśleć. Dobra, kolejna będzie Gunslinger, czyli prawdopodobnie jeden z cały czas najlepszych obrońców baz w grze. No może Dovkeeper jest trochę lepsza, chociaż Dovekeeper jest strasznie ryzykowna na obronę. Z tego względu, że jeśli walczymy z mocnym przeciwnikiem, to ten mocny przeciwnik może naprawdę się ładnie nastakować na tych jej, oczywiście, głębiach. I bardzo często się to kończy tragicznie. Wiem, bo sam lubię bardzo tak bazy wykańczać, stakując się na tych gołąbkach. To jest niesamowite. Okej, Gunslinger jest na 160, no to zostaje nam jeszcze oczywiście Michael. Michael Angelo. I trochę nam zabrakło oczywiście, jak zwykle, golda. Ale tak jak mówię, mamy karty, więc powinno być na luzie. Chociaż dlaczego ja akurat Lilnika expię? W sensie powinienem expić oczywiście albo Lady Leo, albo Rowdy Rascals, bo Rowdy Rascals także ma 160 poziom. Gotowy do kolejnych ulepszeń. Ale powiem wam, jest to naprawdę genialny heros. W sensie ta petryfikacja, która tam wchodzi, albo odbijanie obrażeń. No, potrafi to zrobić robotę, nie? Dobra, upgrade. Oczywiście Michael nie będzie miał dużych obrażeń. Jest to heros, który raczej opiera się na punktach zdrowia i na buffowaniu sojuszników. Co jest bardzo, bardzo potrzebne. W tych czasach to jest, powiem wam, zamiennik Duke'a. Chociaż też nie do końca, bo no, Duke także buffuje, ale Duke potrafi zestakować te swoje buffy. Michael nie potrafi za bardzo tego zrobić, bo ma za dużego cooldowna. Możemy ulepszyć jeszcze tego skilla, czy tam talent? Możemy.
Skilla, kuźwa. A skilla też chyba możemy. Dobra, powbijaliśmy tych herosów na poziomie 160. Jednakowoż cały czas mam trochę czasu antenowego, więc dlaczego by któregoś herosa jeszcze nie wbić na jakiś wyższy level? Na przykład level oczywiście 180. Legendarny 180, kiedy kiedyś, wiecie, jeszcze nie było levela powiedzmy 200, to się wszystkich herosów na ten 180 wbijało. Jeszcze w ogóle wtedy, kiedy nie było ewolucji, bo wiadomo. No wbijmy te 2 miliony golda, bardzo proszę. No, jest, dobra. I komu zrobimy w takim razie pierwszy upgrade do 180 poziomu? Jako że to jest odcinek, to zrobimy ten upgrade Lelnikowi, bo ma on zarąbisty talent i bardzo chciałbym go przetestować w boju. Na przykład właśnie na odcinku. Ale poszło tych książek, ja pierniczę. Jakie ty masz staty, kolego, w ogóle? Masz 16,5 tysięcy punktów obrażeń, całkiem ładnie. I masz 230 tysięcy punktów zdrowia. To jest także niemało. Jeśli chodzi o Destiny, to nie masz nic powbijane, ekwipunek. Czy ty masz zrobiony ten augment? Nie masz zrobionego. To zaraz ci zrobimy. Mamy jednego zapasowego lelnika, ale jeśli coś, to możemy kupić tych Oath Tablet. Bo dlaczego by nie? Ok, augment. Jeszcze jak. I oczywiście weźmy trochę lepsze traits, zróbmy. Tutaj chciałbym pójść szczerze w obrażenia. 100% damage albo jakieś kryty. Chociaż nie no, kryty to on... A, crit damage to akurat nie jest taka zła sprawa na lelnika, powiem wam. Szczególnie kiedy robimy go pod Brute Force'a. Bo Brute Force także nam zwiększa obrażenia z krytów, więc no, to jest całkiem niezłe. Dobra, weźmy, użyjmy tych gemów już. Powiedzmy, że do 90 tysięcy jestem w stanie zejść. Czyli jeszcze 3 razy. Raz. Zdrowie. Zdrowie i HP piątka. Zdrowie na lelnika, no dobra, niech będzie. Niech będzie zdrowie na lelnika. To jest takie całkiem nie najgorsze. Przy okazji jakiś talent. Malaise, czy Malaise? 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 Kurde, nie wiem. W każdym razie to nie jest takie złe. Nie wiem, czy akurat na lelnika. By 100%, ale nie wiadomo, czy wtedy, kiedy zaatakuje, czy kiedy zostanie zaatakowany. Prawdopodobnie kiedy zaatakuje, bo nie napisali nam kiedy dokładnie, także myślę, że sobie to zmienimy. Replace. I przy okazji chyba mamy całkiem sporo krzynków. To myślę, że możemy coś fajnego wylosować jeszcze. Sanctified Blast. Niestety nie. Pyre Mage. Nope. To nie jest dobre. Cursed Battlefield. To akurat całkiem lubię. Tego enchanta bardzo lubię, ponieważ sprawia, że nasi przeciwnicy otrzymują po prostu większe obrażenia, a to jest, jak wiadomo, zawsze fajne.
Dobra, zróbmy od razu augment. Jak się nazywał? Jezus, już zapomniałem tych rzeczy. Nie, to się nie nazywało w ogóle. Także zlewelujmy trochę jeszcze wyposażenie tych herosów, którym właśnie zrobiliśmy evo. Bo możemy, także dlaczego nie? Wbijmy trochę wyższy poziom. Level up. Dobra, jest i Storm Eater. Dodatkowo tam było chyba jeszcze właśnie Gunslinger. I ktoś jeszcze był. Komu jeszcze robiliśmy evo w tym odcinku? Bo nie pamiętam. Zaraz się sprawdzi. Michael, oczywiście, że Michael. Jak ja mogłem o tobie zapomnieć, typie? <laughs> Nie rozumiem. Dobra. I trochę jeszcze, no tak dużo no nie potrzeba. Przyda nam się 300, nie, 3 miliony 100 tysięcy chyba. To będzie tak akurat na styk. Zobaczmy. Nie, jednak nie. Na styk to będzie, jak dodamy trochę jeszcze innych książków. O, to bez przesady, nie? <laughs> Bez przesady. Dobra, będzie. Trochę i tak za dużo, no ale cóż. Dobra, dlaczego to zrobiłem? Bo to jest zawsze bonus 30 tysięcy punktów zdrowia prawie i ponad 1000 punktów ataku. Więc warto, warto. Właściwie niedużym kosztem, nie? Bo parę książek na to idzie. Dobra, ale wyposażmy sobie tego lelnika, który chyba znajduje się niestety w totemie, tak jest. Także będziemy zmuszeni go niestety wyciągnąć, ale mam nadzieję, że będę pamiętał o tym, żeby go z powrotem tutaj wepchnąć, bo warto go po prostu w totemie trzymać właśnie koło Anubisa, jeśli chcemy robić Expedition. A na razie weźmy tego, bo dlaczego by nie? Nie Expedition, Jezus, ja naprawdę powiedziałem Expedition. Hero Trial, of course. Nie jakieś tam Expedition. Dobra, jest lelnik, Devo, 8 na 9 Brute Force. I znajdźmy jakąś bazę, na której będzie mógł się popisać, na przykład taką, tu nie ma żadnej ani Gunslinger, ani Keeper, więc idealnie. No, obrażenia bez odpalonego skilla nie poszło najwyższe. Co to było? To był Anubis? To mógł być Anubis, bo Anubis ma Empowera, nie zauważyłem tego. No cóż, bonus do zdrowia dużo nie dał. Na szczęście mamy całkiem sporo gemów, więc możemy... Nie to! Jezus, nie to! Odruchowo już dałem Just Fight, bo zazwyczaj się to daje. Dobra, znajdźmy jakąś lepszą bazę. Tu jest Keeper, więc no nie za bardzo. To jest chyba baza pokroju ok. Problem jest taki, że widzę tutaj tylko trzech herosów. Gdzie jest czwarty heros? Szósty. <laughs> Nie trzech, pięciu widzę. O rady. Widzę buzię w tym tęczu. A nie, dobra, jest sześciu, jest sześciu. No nie ma tragedii. Także Lelnik. 17 tysięcy mniej więcej bez skilla. Ze skillem będą to obrażenia pokroju koło 100 tysięcy. Z tego co widziałem, więc nice. Tak, Skull Knight dostał 100 tysięcy punktów obrażeń. Town Hall padł chyba na hita, ewentualnie na dwa.
Teraz poszło. Wyjdź! Wyjdź, bo cię zaraz Reaper dorypie. Także, raczej Ripster właściwie. Także nie za bardzo. Co my tu mamy? Tu nie mamy nic konkretnego, ale wiecie co? Jeszcze zróbmy jedną rzecz, czyli zamiast kogokolwiek weźmy sobie jeszcze oczywiście Syrinę, bo Syrina, jak pewnie wiecie albo i nie wiecie, ale raczej wiecie, ma taką właściwość, że raz na chyba 3 sekundy jakiemuś tam herosowi zwiększa obrażenia dwukrotnie. I teraz Lil Nick ze skillem włączonym, z Brute Force'em i właśnie z tym skillem Siriny, no może bić naprawdę masywne obrażenia. I szczerze chciałbym to zobaczyć. Dobra, tu nie widzę nikogo bardzo niebezpiecznego. Ewentualnie jest niby Dread Drake, ale Dread Drake, czy ja wiem, czy jest taki niebezpieczny? Chyba nie jest. Obrażeń nie zadaje zbyt dużych, także spróbujmy. Zaraz się zresztą pewnie przekonamy. Ale te wieże są niebezpieczne, dobra. Także odpal tego skilla, typie. O nie, jesteś zacięty. Dobra, leci Sirina. Wow. Dread Drake prawie zszedł na hita, to jest całkiem niezły znak. No i reszta wykończona. Z kolei widzę, że chyba też padł na hita tym pierwszym strzałem, bo musiał się odrodzić, skoro się teraz nie zrespił. No ale ten damage idzie naprawdę, naprawdę potężny. No nie bez powodu wołają na Lilnika, jak to mówią? <laughs> Wołają, jak to mówią? Minotaur dla biednych? Na polski by to było? Nie wiem, tak powiem po polsku, że jest to Minotaur dla biednych. Albo przynajmniej Minotaur dla graczy free to play, bo naprawdę rozpierdziel potrafi siać niezły. Ale, wiecie co? Wejdźmy sobie jeszcze na Insane. Ostatni Insane z tych pierwszych jest akurat chyba najlepszym Insane'em, żeby Lilnika sprawdzić. I sprawdzić, czy będzie w stanie skillem bez niczyjej pomocy rozpieprzyć oczywiście wrogich herosów jednym strzałem. Jeśli dałby radę to zrobić właśnie na dungeonach Insane'ach, no to byłoby to coś. I no dwóch padło na hita, nie? Dwóch padło na hita, to jest dobry znak. 700 tysięcy punktów obrażeń, dobrze widziałem? Milion punktów obrażeń Destroyer oberwał. O kurde. Ale to było dobre. Jeszcze raz. Teraz było bez skilla chyba, ale i tak te obrażenia poszły naprawdę niezłe. Tylko... Okej, zrobiłeś. <laughs> Zrobiłeś Insane'a pierwszego ostatniego, że tak powiem. Na 100% sam, samiutki. Nie ma tragedii. Ale czy mamy czas? Dobra, bo mamy, słuchajcie, 2 miliony golda, więc przydałoby się jeszcze jakiemuś herosowi zrobić 180 poziom. I będzie to... A powiedzmy, że będzie to Storm Eater. Będzie to Storm Eater, między innymi z tego względu, że przecież jest event, którego nie wiem, czy robiłem kiedyś na odcinku, czy nie. Bardzo możliwe, że nie. Weźmy te książki, dlaczego by nie. Ale sobie zrobimy.
Jest to oczywiście arcydemon, któremu już jedno podejście, powiedzmy, na którym jedno podejście już tam wykonałem. Dobra, zastanówmy się, których herosów chcemy. Na pewno chcemy Duke'a, na pewno chcemy coś, co będzie wytrzymywało jego ciosy. Na pewno chcemy jakiś DPS za chwilę większy, ale to... No dobra, Storm Eater, wiadomo. Kiedy nie mamy bardzo silnych herosów, to bierzmy Storm Eatera, bo jest to zawsze duży boost do obrażeń. Nie wiem, co z Siriną. Nie wiem, co z Siriną, ale weźmiemy sobie Michaela, bo Michael to jest także boost do damage'a. Weźmy oczywiście healera, którym będzie Golem. I weźmy sobie jeszcze jakiegoś może DPS-a, tylko którego? Anubis? Czy Anubis jest dobrym DPS-em? Nie jest najgorszym, ale najlepszym DPS-em w grze jest oczywiście cały czas Gunslinger. A jako że ją mamy, to możemy sobie na spokojnie ją przetestować na tym trybie. Dobra, teraz trzeba to szybko zrobić, tak żeby nie zostać porąbanym za szybko. Szybko. Dobra, mamy to. Michael dostał niezłego hita, ale jego życie, powiedzmy, nie jest zagrożone. To nie jest akurat boss, który zadaje bardzo duże obrażenia, więc Golem na spokojnie nadąża z healowaniem, podobnie pewnie jak jakieś pety. No problemem jest tylko to, że nie mam za dużo herosów, którzy... O kurde, Gunslinger zginęła, no to już jest pewien problem. Wracając do tematu, nie mam zbyt wielu herosów, którzy by boostowali obrażenia. W moim teamie znajduje się tylko Duke i Michael, z tego typu oczywiście gromadki. Nie mam Wally. Walla by się bardzo przydał w tym momencie, bo Walla także skillem boostuje damage. Oczywiście można tutaj użyć Cupida, można tutaj użyć Druida, bo oni też są znani z tego, że w jakiś tam sposób ten damage boostują. Tak jak już mówiłem na jednym z tych odcinków typu top ileś tam, można tutaj użyć Syrenę. Syrena jest bardzo potężna na tym trybie. Z tego względu, że boss otrzymuje znacznie większe obrażenia, kiedy Syrena jest po prostu w grze. Jednak herosi ci na tym koncie są nie za bardzo ulepszeni. Druid widnieje gdzieś tam chyba w ogóle na 120 poziomie czy coś koło tego. Cupid, nie wiem, może koło 140, Syrena w ogóle nie wiem, czy jest ulepszona w jakikolwiek sposób. Więc nie jestem w stanie ich użyć, dlatego używamy tego, co mamy. W naszym przypadku jest to oczywiście Michael, Duke, jakiś tank, jakiś healer, jakiś DPS i Storm Eater. Niestety jakiś DPS wziął i zginął, to jest pewien problem, no ale trudno, zdarza się czasami. Jednak z tym Storm Eaterem, jak widzicie, jesteśmy w stanie zadać całkiem niezłe obrażenia. To takie obrażenia pokroju 500 tysięcy to jest właśnie jego robota, bo bije on obrażenia procentowe. A jako że ten boss ma damage capa właśnie ustawionego na pół miliona, no to tyle obrażeń będzie bił na hita. A mając tego boosta od speeda, od Duke'a i od Michaela, no to oczywiście atak speeda. Michael w ogóle zwiększa atak speeda? To nie jestem pewien. Bo Michael czegoś nie zwiększał i nie wiem, czy nie zwiększał speeda, czy nie zwiększał atak speeda. A zaraz sobie sprawdzimy, jak nie zapomnę. Powiem wam, potrzebny jest przycisk speed up na tym bossie. Na Lost Realm zrobili. Na gdzieś tam jeszcze też zrobili. <laughs> Tu nie zrobili. Nie wiem dlaczego. Bo naprawdę, naprawdę mi się przydał. Bo takie siedzenie 3 minuty, ja wam pewnie powycinam niektóre fragmenty, o ile w ogóle wam to puszczę. Zresztą chyba wam puszczę, bo początek był taki całkiem istotny w miarę.
5, 4, 3, 2, 1. Nie było 0. 540... Nie, 500, tak, 542 miliony, a nasz rekord był 582 miliony. Więc gdyby nam Gunslinger nie zginęła, prawdopodobnie byśmy trzasnęli rekord. Niestety, no to Gunslinger wina, bo jakby jest słaba po prostu. Nie no, nie jest słaba, sorry, nie jest słaba. Ale jest mało wytrzymała cały czas nawet z tym Vigorous Fury, więc przypał. A właściwie jeszcze możemy pokupować jakieś fajne rzeczy. I szczerze mówiąc, takim priorytetem jak dla mnie na tym koncie będzie skin do Mahatmy. Dlaczego? Bo raz, że wygląda to fajnie, jak ona bije tym skillem, kiedy ma skina. A dwa, odblokujemy na niej drugi talent. I planuję jej dać jakiś talent ofensywny, ponieważ aktualnie widnieje ona tylko z Flame Guardem. Widnieje w ogóle? Co to za termin jakiś dziwny? Nie wiem. Ale odbierzmy tego skina. Skin sam z siebie nie wygląda za dobrze. To wygląda jak taka babcia w szlafroku i z młotkiem. Nie wiem dlaczego. W sensie nie wiem, dlaczego takiego skina zrobili. Ale animacja tego skina jest naprawdę, naprawdę dobra. Odblokujmy także miejsce na drugi talent. Będzie to Corrode trójka bez rewelacji. Ale myślę, że... A powiedzmy zejdźmy tak do 5 tych talent boxów. Mówię do... O, okej, dobra, zatrzymajmy się na tym. Zatrzymajmy się na tym. Oczywiście w przyszłości to gdzieś tam ulepszę. Bo ten Flame Guard nie jest zły. Nie jest zły, ale jakby bardzo często Mahatma przydaje się także nieco bardziej ofensywna, nie? Na ten moment z wami się żegnam. Biorę się za ulepszanie herosów. Do następnego razu. No siema.